Daniel, zacznę tylko od tego, że tutaj absolutnie proszę nie mieć do Filipa pretensji o tego, że się zachowuje, bo on po prostu nie pamięta tego, co się przed chwilą wydarzyło. On nie wie o tym, że uciekło mu kilkanaście sekund z tego, co wydarzyło się po tym nokaucie, bo to był piekielny nokaut, ale to nie tylko to było w tej walce, bo byłeś i zraniony, i wróciłeś, i troszeczkę nam pokazałeś tej stójki, odwracałeś pozycję. No jak debiutować w KSW, to ten sposób. I jeszcze na koniec chyba pierwszy taki nokaut czysty w karierze, co?
Pierwszy w historii knockout nogą, niechcący to zrobiłem, naprawdę. Proszę Państwa, nie byłem w ogóle zraniony w żadnym ciosie, ale tak jak mówiłem w wywiadach, że pierwsze 10 ciosów będzie chciał mi łeb urwać. No i chciał, ale wszystko kontrolowałem, tam się pośliznąłem. No bailando, co teraz będę gadał.
Słyszałeś ten doping? Co ja mówię? Jak można nie było słyszeć tego dopingu? Bo to nie tylko tu w Łodzi, ale i w Warszawie pewnie od tych bębnów i krzyków huczało.
Świetnie, wiesz co? Słuchałem ludzi, teraz nie wiem, co ty powiedziałeś do mnie.
No właśnie to, że było bardzo głośno i że chyba ten twój doping, twojej całej ekipy, która tu przyjechała, to nie tylko w całej Łodzi było słychać, nie tylko w Atlas Arenie, ale i w Radomiu, i w Warszawie, i pewnie na całym tutaj w środkowej Polsce.
Cieszę się bardzo, chyba fajnie wszedłem do KSW, fajnie się pokazałem, bardzo mocno bił. Może spokojnie w pierwszej rundzie, ale teraz to już...
Teraz bailando, czyli tak, jeden pas już masz, drugi pas już masz i jak to było, czas na...
Czy czas na trzeci pas? To ja nie wiem. Włodarze będą chcieli, to oczywiście, jak nie, to idziemy dalej.